No mi się pojedynek nie podobał. Wygrał tylko dociskaniem mnie do siatki.
Tak, Adrian był sfrustrowany, myślał, że jest najlepszy, że wyjdzie spokojnie, zrobi robotę, wygra z Rutkowskim i będzie temat zamknięty. Było inaczej.
Trzymałeś mnie pod siatką i desperacko unikałeś rozerwania klinczu. O czym ty mówisz? Teraz, teraz ci dopiero pokażę siłę moich pięści. Nie lubi dostawać w twarz, nie lubi pewnie jak się leje krew, a, a to jest mój żywioł. Ja się w tym czuję dobrze, ja lubię wymieniać ciosy, lubię przyjmować, lubię dostawać.
Ja nie muszę udowadniać tobie czy innym, że możemy się lać w stójce, jestem stójkowiczem i tak będzie, nie. Jeżeli pozwolisz mi na to, żebym cię obalił, to cię obalę. Jeżeli mi nie pozwolisz obalić, będziemy bić się w stójce.
Adrian, odkąd stracił swój tytuł, ma prawdziwą obsesję na punkcie tego pasa. Każdego poranka, kiedy się budzi, myśli tylko o jednym, o Danielu Rutkowskim.
Co no, lubię go, ale chciałbym mu zrobić krzywdę. <laughs>
Krowa, która dużo ryczy, mało mleka daje. Ja nie jestem tą krową, nigdy nie będę. Ja będę bykiem, który wychodzi do walki i będzie starał się złamać każdego przeciwnika.
Byk, on jest bykiem, dla mnie to co najwyżej może być byczkiem Fernando. <laughs>
I szykuje się do klamry, a mówią, że w Radomiu nic nie lata. Kończy walkę Adrian Zieliński.
Dla mnie to będzie najważniejsza walka i coś, czym ja żyję i na co ja nie mogę się doczekać.
Ja z każdego mojego pojedynku, czy przed, czy po, jestem zawsze uśmiechnięty. Ale czego mam się nie uśmiechać? Jestem numerem jeden w Polsce. Walczę walkę wieczoru na gali Fight Exclusive Night. Mam dwa pasy mistrzowskie, no proszę Państwa, no tylko głupi by się naprawdę nie uśmiechał, nie cieszył z tego, co robi.
Niech się cieszy ze swojej korony, dopóki mu jej nie zdejmę.
W pierwszym starciu lepszy okazał się Rutkowski, który zdominował zapaśniczo Zielińskiego. Teraz wojownik z Olsztyna będzie chciał udowodnić całemu światu, że to on jest numerem jeden w tej wadze w naszym kraju. Zamów galę już dziś w usłudze Pay-Per-View i oglądaj F E N trzydzieści jeden dwudziestego ósmego listopada. Wejdź na stronę fen M M A kropka T V i przeżyj ogromne emocje razem z nami. F E N M M A.